Siemaneczko ludzie, jestem GamePolish.pl, a to jest kolejny odcinek z naszej serii z gry Portal 2. Jesteśmy coraz bliżej końca, ale jeszcze nie. Jeszcze jest dużo do przejścia. Gdzie my jesteśmy? Tutaj skończyliśmy. Z rury wypadliśmy. Wow. O, patrzcie, jaki tam ścieżka się robi. Pewnie wymyślili, żebyśmy nie widzieli siebie od przodu, ale ja ich oszukam. Nie, nie widzę siebie. No, szkoda. Dobra, to musimy jakoś wymyślić. Wiem, że tutaj mogę wstawić portal. Tam? O, masakra. To będzie ciekawy odcinek. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy...
I honestly, truly didn't think you'd fall for that. In fact, I devised a much more elaborate trap further ahead for when you got through this easy one.
Jakby co na E możemy.
If I'd known you let yourself get captured this easily, I would have just dangled a turkey leg on a rope from the ceiling. Well, it was nice catching up. Let's get to business. I hope you brought something stronger than a portal gun this time. Otherwise, I'm afraid you're about to become the immediate past president of the Being Alive Club. Uh-huh. Seriously, though, goodbye.
It's my big chance. This is trouble. Ah, not again. Here comes that. Locked and loaded. Ah, this ain't.
Oh, you were busy back there. Well, I suppose we could just sit in this room and glare at each other until somebody drops dead. But I have a better idea. It's your old friend, Deadly Neurotoxin. If I were you, I'd take a deep breath and hold it.
Hello.
<laughs> O, i co teraz?
I hate you so much.
Też się nienawidzę.
Warning, central core is 80% corrupt.
That's funny. I don't feel corrupt. In fact, I feel pretty good.
Alternate core detected.
Oh, that's me they're talking about.
To initiate a core transfer, please deposit substitute core in receptacle.
Core transfer. Oh, you are kidding me.
I've got an idea. Do what it says. Plug me in.
Do not plug.
Substitute core accepted. Substitute core. Are you ready to start the procedure?
Yes.
Corrupted core. Are you ready to start the procedure?
No.
Oh, yes, she is.
No, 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 no.
Stalemate detected. Transfer procedure cannot continue.
Yes.
Pull me out, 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 pull me out.
Unless a stalemate associate is present to press the stalemate resolution button.
Leave me in, leave me in. Don't press it.
Don't do it.
Yes, do do it.
Don't press that button. You don't know what you're doing.
I think she's...
Not so fast. Think about this. You need to be a trained stalemate associate to press that button. You're unqualified.
A wiesz co mam cię w nosie?
Okay, don't listen to her, all right? It is true that you don't have the qualifications, but you've got something far more important than that. A finger, all right, with which to press that button so that she won't kill us.
Impersonating a stalemate associate. I just added that to the list.
I co teraz?
It's a list I made.
Dopiero teraz stworzę ścianę.
Stalemate resolved.
A to zeskoczę na tym. No nie działa.
Here we go! Wait, what if this hurts? What if this really hurts? Ah, oh, I didn't think of that.
Oh, it will. Believe me, it will.
Are you just saying that, or is it really going to hurt? You're just saying that, aren't you? You're just... No, you're not. You are. It is going to hurt, isn't it? Exactly how painful are we to... Ah!
Get your hands off me. No. Stop. No. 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 No.
Wow! Check me out, partner. We did it! I'm in control of the whole facility now. Oh, would you look at this? Not too bad, eh? Giant robot.
Jej głowa została tutaj.
Massive. It's not just me, right? I am bloody massive, aren't I? Oh, right, yeah, the escape lift. I'll call it now. There we go. Lift called. Look how small you are down there. I can barely see you. Very tiny. Let me tell you, I knew it was going to be cool to be in charge of everything. But, wow, this is cool. And check this out. I'm a bloody genius now.
Estás usando este software de traducción de forma incorrecta. Por favor, consulte el manual.
I don't even know what I just said, but I can find out. Oh, sorry, no, the lift. Yes, sorry, I keep forgetting. This body's amazing, seriously. I can't get over how small you are, but I'm huge. <laughs> <laughs> Actually, why do we have to leave right now? Do you have any idea how good this feels? I did this. Tiny little Wheatley did this.
You didn't do anything. She did all the work.
Oh, really? That's what the two of you think, is it? Well, maybe it's time I did something then.
What are you doing? No, no, no!
And don't think I'm not onto you too, lady. You know what you are? Selfish. I've done nothing but sacrifice to get us here, and what have you sacrificed? Nothing. Zero. All you've done is boss me around. Well, now who's the boss? Who's the boss? It's me. Ah! See that? That is a potato battery. It's a toy for children. And now she lives in it.
I know you.
<laughs> Sorry, <laughs> what?
The engineers tried everything to make me behave, to slow me down. Once, they even attached an intelligence dampening sphere on me. It clung to my brain like a tumor, generating an endless stream of terrible ideas.
No, not listening, not listening.
It was your voice.
No, you're lying, you're lying.
Yes, you're the tumor. You're not just a regular moron. You were designed to be a moron.
I am not a moron!
Yes, you are! You're the moron they built to make me an idiot!
Well, how about now? Now who's a moron? Could a moron punch you into this pit? Ah! Could a moron do that? Uh-oh.
Brawo.
Oh, hi. So, how are you holding up? Because I'm a potato.
Gdzie jesteś? A tu jesteś. <laughs>
Oh, good. My slow clap processor made it into this thing. So we have that. Since it doesn't look like we're going anywhere, well, we are going somewhere, alarmingly fast, actually. But since we're not busy other than that, here's a couple of facts. He's not just a regular moron. He's the product of the greatest minds of a generation, working together with the express purpose of building the dumbest moron who ever lived. And you just put him in charge of the entire facility. Good, that's still working. Hey, just in case this pit isn't actually bottomless, do you think maybe you could unstrap one of those long fall boots of yours and shove me into it? Just remember to land on one foot.
Tak trochę nie wiem, co powiedzieć, tyle się dzieje. Ała.
O, portal mi nadal działa. Tyle się dzieje, że nie wiem, co powiedzieć, po prostu. Wy pewnie macie to przyciszone, ale mówię wam, trochę ja to mam normalny głos i to naprawdę tyle się dzieje, że nie wiem, co powiedzieć. Najlepsze jest to, że sam ten upadek, to jest potem od góry na dół, powodował, że mi się musiała gra wczytać raz, żeby to załadować i dwa, żeby tutaj się załadować. Ale nie dziwię się, jak tu jest tyle szczegółów. Chociaż gra jest stara, to i tak jest bardzo dobra. Gdzie my jesteśmy? Czy ja mogę coś tu zrobić? Znaczy mam portala, więc mogę tutaj zrobić na ścianie. Ale nie mam miejsca, gdzie to drugi raz użyć. Chyba że gdzieś tam. Nie. Może na górze gdzieś? Nade mną? Nie. Może gdzieś tam mogę. Może muszę się cofnąć. Tam mam niebieskie... Aha, jeszcze tutaj coś jest. A nie, tutaj to wylądowałem. A tutaj już nic nie ma. Chociaż nie sprawdziłem. Nie, nic nie ma. To teraz gdzie mam się udać? Tutaj nie widzę żadnej drogi. Mi się zdaje, że coś tutaj będę musiał. Jak tutaj mam widoczność. Czy bym tam widział? Nie. Gdzie my tutaj coś możemy zrobić? Tam nic. Aha, nie widziałem tego. Jak jestem głupi. Dobra, teraz muszę przez to wejść. Średnio wejdę, ale mogę tak wejść. I jesteśmy na górze. No to idziemy dalej. Zostało nam chyba około jeden rozdział do przejścia po tym szóstym rozdziale, więc naprawdę to już jest końcówka gry. Poprzednie rozdziały zajmowały tyle, że było 20 komór, żeby przejść następny level, poziom, albo trochę mniej. A teraz to mają po dwa poziomy, albo nawet po kilkanaście minut. Tam możemy się udać. A to miejsce fajnie wygląda. Tędy mogę coś przejść. Nie wiem, czy tutaj mam iść.
Tutaj widzę, że już powoli się zbliżam do końca odcinka, ale jeszcze mogę. Bo te wszystkie wycięcia i takie rzeczy sprawią, że tego będzie tak dużo. Ale tutaj nic nie mamy. Tutaj nic nie ma. Na górę nie wejdę. No aha, tutaj mam coś. Wejdź na to. O. No i teraz się da iść. Do not enter, no ale no nie mam wyjścia. No nie gadaj, że to teraz to będzie jakiś Stanley. A nie, po prostu mamy dwa razy drzwi. Tak dziwnie kucnąłem, żeby mieć lepszy strzał. Nie, przez to nie wejdę. To co ja tutaj mogę zrobić? Mogę tędy przejść. Tutaj mamy ścianę, czyli coś tutaj musi być. Zbliżenie, czyli... Aha, dlatego miałem się zbliżyć. Ten portal sam poleciał tu, ja celowałem tu. Ale jakoś tak sam tutaj poleciał i to jest na plus. Idziemy w dół. I kolejne coś mamy do odgadnięcia. No teraz to jest proste, bo tylko przemieszczanie się z jednego do drugiego miejsca. Teraz co my tu mamy? Jesteśmy po drugiej stronie, więc nie wiem, czemu idę w złą stronę. Tędy powinienem iść. Do not enter, keep out. Ale ja muszę tędy iść, nie powstrzymacie mnie. Muzyczka ucichła. I się zrobiło tak trochę mroczno. I co my tu mamy? Mamy nic. Mamy dźwignię, która włącza nam światła, które nie działa. A, działa? Co to jest? Co to jest? Czekaj. Tu jest to. Tu jest to. To pomieszczenie. Dokładnie. Mi się bardzo to pomieszczenie kojarzy z portalem jedynką. Ale w tym miejscu sobie zakończymy odcinek, bo już trwa 14 minut około. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie łapki w górę i trzymajcie się i cześć!